Cześć Bąbelki, z tej strony Wasza Nuteczka. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym jest CSGO Skinsa na naszym kanale. Ale co dziś, moi drodzy, ogólnie na stronę wyszła nowa skrzynka. To jest chyba Predator Case? Predator? Tak, Predator Case, więc dzisiaj będziemy testować tą skrzynkę, więc co, moi drodzy, łapka w górę, subskrypcja obowiązkowa z dzwoneczkiem, jakiś fajny komentarz tam na dole w sekcji komentarzy, a my, moi drodzy, chyba przechodzimy już do naszego filmu. Pamiętajcie oczywiście na samym starcie jeszcze o najważniejszych rzeczach, czyli tutaj oczywiście rozdanie prezentów dla Was. Pamiętajcie, że klikając plusik, wpisując oczywiście mój kodzik Nuteczka, aktywując ten kodzik i wpłacając minimum 8,40, możecie sobie zgarnąć takie fajne rękawiczki. Myślę, że to całkiem w porządku jak za 8,40. Kurczę, pamiętajcie oczywiście, że im więcej wpłacamy, tym większe szanse mamy na zgarnięcie tych rękawiczek. No i co jeszcze, a propos skinków. Pamiętajcie, że po każdym filmie leci do Was darmowy skinek. Jedyne, co trzeba zrobić, to po prostu oglądać do samego końca, dlatego że w trakcie filmu bądź na jego końcu, zazwyczaj to jest na końcu, pojawia się dla Was hasło konkursowe, dzięki któremu po wpisaniu go w komentarzu bierzecie automatycznie udział w losowaniu. Więc co, myślę, że tutaj możemy zobaczyć, czy ona w ogóle jest na batelkach, chociaż na pewno powinna być, bo to zawsze tak, zawsze są. No i dobra, mamy tutaj sobie skrzyneczkę za 25,20. Więc tutaj za 5 dyszek możemy sobie najpierw zrobić, mamy tylko 460 zł. To nie jest, w sensie to jest dużo, ale patrząc na skrzynkę za 25 zł, to te pieniążki jakoś same będą znikać. Dajmy sobie na Underdoga 2 na 2. No i zobaczymy pierwszą skrzynkę, tak po prostu taką czystą, bez żadnych boostów, bez niczego. No i zobaczymy, jak tutaj to siądzie. Mam nadzieję, że ta skrzynka będzie troszeczkę fajniejsza, bo ta ostatnia, która to była? Gummy Bear? Chyba nie siadła. Astro Case był fajny. Military Case tak chyba średnio nam siadał. No ale zobaczmy sobie, oj, 55 zł i 2,39. Czy tutaj coś się poprawi? Uuu, patrzcie! 114 zł na pierwszej bitewce. Spoko, już mamy 5 stówek. Kurczę. Kurczę, kurczę, dobra. Weźmy sobie teraz to, usuńmy. Dajmy sobie znowu Predator Case'a. Ale wiecie co? Ja chyba to po prostu sobie jakoś tak, wiecie, jakoś to trzeba przemycić. Dajmy sobie może dwa razy na buście. Można tak zrobić, ale dajmy sobie na dwóch i dajmy sobie na standardowym. Zobaczymy, jak to siądzie. Jestem bardzo ciekawa. Dobra, mam tu już ziomeczka. No i zobaczymy, jak to siedzi. Bo pierwsza bitewka nam siadła. A idź pan. 150 zł? Mocno, mocno. I tutaj już jest chyba przegrana. Zobaczcie, jak to sypie. Zobaczcie, jak ta skrzynka sypie. 229 zł dla ziomka poleciało. Widzicie? Masakra. Ej, nie podoba mi się to, bo ja bym chciała tutaj wygrać. Dajmy sobie znowu tutaj, wyszukajmy Predator Case. Dajmy, kurde, na buście, jedną na buście i dajmy sobie z dwie tak normalnie. Na underdogu, na 2 na 2, bo to nie ma sensu, bo to jest przesada, co tutaj się dzieje. Ale ja mówię, ja kocham ten tryb. 2 na 2 to jest mój ukochany tryb. Kocham ten tryb naprawdę całym serduszkiem. Dobra, dodajmy sobie może boty. Rafałek. To dajmy mu bota. Bot isamu. No tak kurczę, tak średnio chyba, ale dobra, zobaczymy, jak to siądzie.
90 zł, u mnie 74, no trochę lepiej. Tutaj Sejreksior jakiś poleciał. 131 zł. Spoko, nie jest najgorzej. Chyba że nam jeszcze coś fajnego dropnie. No i zobaczcie, tutaj znowu mamy proficik 50 zł, bo 50 zł, prawie 60, ale jednak jakiś tam proficik jest, więc fajnie. Więc teraz dajmy sobie ją w ten sposób, dajmy sobie standardowy na 4 graczy i zobaczymy tutaj, jak to siądzie. Kurczę, bo naprawdę ja się boję trochę otwierać takie skrzynki powyżej dychy, bo naprawdę na tych skrzynkach bardzo, bardzo, bardzo szybko uciekają pieniążki. Ale dobra, to już mamy dwóch graczy, dwa boty i jest całkiem w porządeczku. Tutaj mamy Sajreksiora, 50-60 zł. Okej, tylko tutaj Aleksior jeszcze ma 5-7, tego drogiego całkiem, więc tu może być różnie, 70 zł, 8, kurczę. Ziomek se zgarnął 240 zł, zobaczcie, dwie stówy na plus. Z 50 na 250 prawie. No ładnie, ładnie, ładnie. No ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no. Dobra, dajmy sobie jedno tak, jedno tak. 75 zł, underdog 2 na 2. Nie, naprawdę, bo to 2 na 2 to jakoś tak mi się wydaje, że najlepiej siedzi. Tak po prostu mi się wydaje, wiecie? Nie lubię za bardzo tych, odkąd wyszło to 2 na 2, ja nie potrafię grać na czymś innym, bo po prostu mi tak bardzo siedzi na tym. Nie wiem, dlaczego tak się stało, ale nie narzekajmy, nie narzekajmy. No patrzcie to! I ktoś mi powie, że ten tryb 2 na 2 nie jest dla mnie, to ja naprawdę go wyśmieję. Cały czas, wszystkie praktycznie bitewki, które mamy, mamy na zajebisty plusik. Z 75 zł mamy 140 zł, no i mi tu się podoba. Tutaj mi się podoba, bardzo mi się podoba. Dałabym jeszcze sobie może jedną, tak na 2 na 2, ale ja bym sobie może wzięła isamu. A dobra, zajęli nam miejsce. Dobra, nieważne, nieważne, bo chciałam wziąć sobie, wiecie, ja z ziomeczkiem jakimś na Isamu i Emilii, ale dobra, może jakoś to siądzie. Tutaj 28 zł, no i tutaj mamy 19 zł niestety profitu, ale nie ma co się przejmować, nie ma co się przejmować, moi drodzy. Tutaj jest wszystko w porządeczku. Stabilnie, stabilnie. Dobra, poczekajcie, dajmy sobie jeszcze raz tego Predator Case. Ok, razy... Dajmy sobie może 4 na underdogu, dajmy sobie 2 na 2 i zobaczymy to, jak to siądzie. Bo ja naprawdę mam tutaj duże chęci, tak. I naprawdę bardzo, bardzo ładnie proszę, żeby tutaj mi coś fajnego się zwróciło, bo ja bym bardzo chciała mieć fajny proficik po dzisiejszym filmie, ale zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie. Dobra, tutaj pierwsza skrzyneczka. <clears throat> No i niestety, ale mamy 40 zł. Przeciwnicy mają 13, więc tutaj nie jest dobrze po tej skrzynce. 50-30 to jeszcze jest takie do wyrównania właśnie w tych... Tutaj są... Łe, dobra! A idź tam, super jest, ekstra. No i co my tutaj mamy? Chyba już nie przegonimy ich, nie? 150 zł, 121 zł. Lekki plusik, ale plusik jest, to jest najważniejsze. Poczekajcie, dajmy sobie jeszcze jednego predatorka.
Na buście. Dajmy sobie standardowe, dajmy sobie na 3 graczy. No i zobaczymy tutaj, jak to siądzie za stówkę. Czy nam za stówkę coś siądzie, czy tak średnio? Czy czekamy na graczy? Chyba sobie poczekamy, bo to jeszcze wiecie. I co? Ciekawe, czy ktoś nas dołączy. W ogóle możecie napisać, jak tam wam minął weekend. Przepraszam was bardzo za taką długą nieobecność, ale tam parę spraw miałam na głowie, które niestety nie pozwolą mi za bardzo siąść do tego komputera i tak nagrać, jak zawsze bym chciała. Więc możecie bardzo, bardzo tutaj pisać. Bardzo bym chciała, żebyście pisali. Chętnie sobie poczytam. Więc co my tutaj mamy, moi drodzy? 200 zł Bloodsport. To jest masakra z tym Bloodsportem. Dlaczego takie rzeczy ci się dropią? Powiedz mi. Powiedz mi, człowieku, dlaczego? Dlaczego takie rzeczy tutaj się dzieją? Dobra, dajmy sobie jeszcze raz Predatorka. Ue. Czekajcie. O, dobra. Razy 4. Też dajmy sobie może teraz na 4 graczy. Na standardowym, bo tutaj underdoga ostatnio było sporo i tak 2 na 2. Przysięgam, jak ta bitwa nam nie siądzie, do końca filmu lecimy 2 na 2. Tutaj nie ma innej opcji, bo naprawdę ja tutaj nie widzę innych pomysłów na profit. Jakby nic mi tak bardzo nie siedzi. <clears throat> I kto 2 na 2, naprawdę to 2 na 2 kocham całym sercem. 5, 6, 29, 20. No średnio tutaj poszło. Tutaj te beretki coś są warte. Troszkę, ale nie za dużo. 21 zł. Tutaj kolejna lipa. Chociaż nie, 50... Łe, dobra, poczekajcie, bo jeszcze Emily musimy tego przegonić. No ale niestety Emily sobie dropi tego Sejreksiora. No i aha, bo tutaj ziomek, dobra, nieważne. No i niestety, ale przegraliśmy 360 zł. Czajcie bazę? Ze stówki. To jest mega, mega dobry profit. Underdog oczywiście 2 na 2 i chyba lecimy tak do końca filmu. Ja mam nadzieję, że naprawdę nie wyzerują dzisiaj wszystkiego i ja nie wiem, czy ja bym nie chciała tak bezpiecznie zagrać po prostu do stówki. Jak nam zostanie stówka na naszym koncie, to po prostu zakończyć, bo tutaj chciałabym mieć jeszcze jakiś fajny budżecik, na przykład na jutrzejszy film czy coś, bo tutaj jest po prostu tragedia. Jest mega lipa. Dobra, 24 zł, 26 zł i 34. No tak mogłoby być, ale tutaj 60, 48. <clears throat> Muszą coś fajnego dropnąć. Muszą, bo to przegramy. 123. No tutaj musi coś fajnego polecieć u nich. No i u nas poleciało. No i niestety, ale u nas poleciało za dużo. Za dużo u nas poleciało. <clears throat> Więc chyba trzeba zrobić w ten sposób standardowy 2 na 2. No i zobaczymy. Ostatnia stówka nam została na koncie. Uwaga, uwaga. <laughs> Mam nadzieję, że tego nie przewalimy. Tutaj, wiecie, ja się czuję, jakbym przewalała swoje kieszonkowe na jakieś głupotki, wiecie? Poczekajcie, Michu tutaj jest, dajmy sobie bota. <clears throat> Gramy na Rosso, mamy isamu u siebie, więc zobaczymy. No, czy to... Dobra, 5 zł, nie ma tragedii. Nie ma tragedii. Tutaj 5-7 może coś być warty. No, a tam Sejreksior też poleciał. No i zobaczmy, tutaj CZ-ka, no kurczę, tak średnio. Tak średnio.
I co? No patrzcie to. No płakać mi się chce. Poczekajcie, bo to trzeba jakoś inaczej załatwić. <clears throat> Ogólnie też chciałabym Was bardzo przeprosić za mój głos, ale chyba mnie znowu coś łapie, wiecie? Tak czuję, jakby mnie coś znowu łapało. Dajmy sobie underdoga 2 na 2 i mamy dwa razy na buście. Więc przepraszam Was bardzo ten mój głos, bo niedługo chyba znowu będę kasti strasznie z tym moim głosem chorym. Ale dobra, zobaczymy. Tutaj mamy Aleksiora. No Alex, możesz to <clears throat> troszeczkę wykierować. Ue, patrzcie to! 170 Redline AK. Spoko. Spoko poleciało, no. No i takie coś to mi się podoba. I wiecie co? Ja nie wiem, czy tego po prostu nie zaliczymy jako ostatnią bitewkę, bo tutaj wydaje mi się, że nie ma co przedłużać. Już 10 minut filmu było i naprawdę byliśmy mega na zero. No wiecie, no, na testach skrzynek to jest rzadko, rzadko jest taki mega dobry profit, ale dzisiaj nie jesteśmy bardzo na minus. Tam dwie stówki po dwie stówki, ale zrobiliśmy naprawdę dużo fajnych bitewek. Jak oceniam tą skrzynkę? Jest naprawdę spoko, w sensie, ja mówię, ten tryb 2 na 2 to jest mój ukochany tryb. Jeżeli chcecie, spróbujcie sami potwierać tą skrzyneczkę, bo wydaje mi się, że naprawdę warto. Może coś fajnego z niej polecieć, ale tak jeszcze na samym starcie zobaczymy, w sensie na samym starcie, na samym końcu zobaczymy, co tutaj mogliśmy faktycznie dropnąć. Patrzcie, mamy autotronika, motylka, fajna, autotronika, bajonecik. Te motoglowsy są takie, tak średnio, Cyrexior to klasyczek, Redline też, no taka czerwona skrzyneczka, fajne, fajne skinki są. No ale co, moi drodzy, myślę, że tutaj nie ma co przedłużać. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Oczywiście na samym końcu pamiętajcie o użyciu mojego kodziku, oczywiście tutaj nuteczka, poczekajcie, o, nuteczka. Jeszcze raz Wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, do zobaczonka jutro. Życzę Wam miłej niedzielki, chociaż już pewnie miłego poniedziałku jutro, bo pewnie oglądacie to wieczorem. Dzięki, hejka!